Cześć. Sesja między piątym a czternastym dniem życia noworodka. Czy to nie za wcześnie? I w mojej ofercie, i na stronach wielu innych fotografów noworodkowych znajdziecie taką informację, że najlepszym czasem na sesje noworodkowe jest między piątym a dwunastym, czternastym dniem życia. Powiedziałabym nawet, że, że do dziesiątego dnia życia. E, przypuszczam, że nie jedna osoba zastanawia się, czy to nie jest za wcześnie na sesję noworodkową, czy takie maleństwo e, należy tak męczyć przed obiektywem, przebierać, układać. Może jednak warto poczekać. Powiem Wam, jak to wygląda z punktu widzenia fotografa noworodkowego. Przyznam, że kiedy zaczynałam pracę z maluszkami, sama byłam pełna obaw. Nie miałam może jeszcze aż takiego doświadczenia z kilkudniowymi dziećmi. Wydawało mi się, że jak poczekam jeszcze parę dni, to, to coś mi to da. No i fakt faktem, pierwsze moje sesje były z takimi dziećmi około dwutygodniowymi. No i okazało się, że to nie był najlepszy pomysł. <laughs> A dlaczego? E, ponieważ dzieci im starsze, tym są bardziej aktywne, bardziej bystre, e, orientują się, że coś niezwykłego dzieje się w domu, e, dużo mniej śpią. Często słyszę od rodziców, że po około dziesiątym dniu życia był taki przełom i, i dziecko nagle przestało tyle spać. E, I myślę, że mm, im młodsze dziecko, tym będzie bardziej obojętne na takie czynniki zewnętrzne, że coś tam nietypowego się dzisiaj dzieje. E, będzie, będzie lepiej współpracować i nawet nie zauważy być może, <laughs> że była jakaś sesja zdjęciowa. No bo słuchajcie, czy tak na logikę e, rzecz biorąc, czy z takim dzieckiem czternastodniowym albo nawet miesięcznym można obchodzić się mniej delikatnie niż z pięciodniowym, ośmiodniowym? No nie, to cały czas jest maleństwo, na które trzeba bardzo uważać, którego potrzeby trzeba brać pod uwagę. I tak to wygląda właśnie na sesji, że potrzeby noworodka są na pierwszym miejscu, a nie to, co ja chciałabym zrobić, co ja sobie zaplanowałam. A więc musimy zadbać o to, żeby dziecko było najedzone, żeby miało suchutko, żeby było spokojne, żeby było mu ciepło. Dlaczego więc wszędzie uparcie powtarzana jest ta cyfra czternaście dni, nie więcej? Powiem może, jakie są moje doświadczenia z nieco starszymi dziećmi.
Takie sesje na pewno są trudniejsze, są większym wyzwaniem. Jeśli nawet dziecko ma około trzech tygodni, już jest wielka różnica. E, dzieciaczki w tym wieku rozwijają się niesamowicie szybko. Każdy dzień wnosi coś nowego. Rodzice e, też potwierdzają i obserwują, że, że jednego dnia już bardziej nasłuchuje, drugiego dnia coś tam. A jako ciekawostkę powiem e, o tym, że no taka, takie są moje obserwacje, że dzieci, które przyszły na świat e, troszeczkę po terminie, one i tak zachowują się jak dzieci starsze. Mimo że będzie to dziecko pięciodniowe, ono będzie się już zachowywać może jak około dwutygodniowe. Także czy to w łonie matki, czy to na zewnątrz, dzieci po prostu w tym wieku bardzo szybko e, rosną i rozwijają się, rozwijają się ich zmysły, bystrość. No, to jest niesamowite. No a co jest istotne dla fotografa noworodkowego, który y, przeprowadza takie sesje stylizowane, czyli gdzie dzieciaczki są poukładane w różne takie słodkie pozy. <laughs> Bardzo istotne jest to, że mm, dzieci około dwutygodniowe i młodsze pamiętają jeszcze pozycję łonową w brzuszku u swojej mamy. Taka pozycja skulona, podkulone nóżki, w jakimś otuleniu jest dla nich bardzo naturalna. Powiem więcej, dzieci, które są niespokojne, nie chcą zbyt szybko zasnąć na sesji, owijam, zdarza się, że owijam w kokonik. To jest pozycja, w której dzieci na ogół się uspokajają. Właśnie dlatego, że dobrze im się kojarzy z bezpiecznym łonem matki. Taka pozycja, taki kokonik, to jest naprawdę małe, ciasne zawiniątko. Wygląda super, więc jak już zawiniemy dziecko w coś takiego, to, to często jest to wykorzystywane na zdjęciach. I w tej pozycji bardzo często dzieci zasypiają. Czują się tak dobrze, że zasypiają. Tymczasem dzieci powyżej drugiego tygodnia, no tak mniej więcej, wiadomo, starsze dzieci e, zapominają już, zaczyna im się to ciało rozprężać, rozprostowywać, zaczynają zauważać, że takie pozycje są również komfortowe, stają się już dla nich bardziej naturalne. Zdarzyło mi się e, na przykład mieć sesję z dziewczynką e, delikatnie ponad trzytygodniową. Nie mogła wcześniej mieć tej sesji, ponieważ miała pewne powikłania zaraz po urodzeniu, no i trzeba było troszeczkę poczekać. I przyznam, że tutaj, kiedy chciałam zawinąć ją w kokonik, no nie było to już tak dobrze akceptowane przez nią, po prostu zapomniała już tą pozycję.
To, że istnieje taka zasada, że fotografujemy dziecko do czternastego dnia życia, no wiadomo, to jest mniej więcej. To nie oznacza, że delikatnie starsze dzieci no nie mają już szans na taką sesję. Zdarzyło mi się kilka razy, tak jak wspomniałam z tą dziewczynką, jakiś czas temu miałam też sesję z ponad trzytygodniowym Antosiem. Mama była tak świetna w usypianiu, że, że udało się uchwycić i ułożyć malucha w takie fajne pozy, kiedy smacznie spał. Ale no takie sesje są, tak jak wspomniałam, trudniejsze, dłuższe. A co jeśli spóźniliście się? Bo przyznam, że zdarzają mi się takie zapytania. Na przykład mama natrafi na, na moje zdjęcia gdzieś na Facebooku, e, takich słodko śpiących noworodków e, i pisze, że dziecko ma już około dwa miesiące. Czy mogłaby się zgłosić na taką sesję? No, zdaję sobie sprawę z tego, że, że rodzice, którzy no, nie sprawdzali wcześniej tych informacji, nie wgryźli się w temat, e, mogą nie mieć e, orientacji, że to już troszeczkę za późno. Po tych dzieciach e, na zdjęciach nie zawsze widać, w jakim one są dokładnie wieku. E, wszelkie niedoskonałości skóry są retuszowane, no bo wiadomo, noworodek no, ma różne tam krosteczki, zadrapania, e, żyłki i tak dalej, ale ponieważ one są tak ładnie wyretuszowane, no to trudno może nawet określić wiek czasami. Ale bądźcie pewni, że, że to są sesje z dziećmi kilkudniowymi, maks kilkunastodniowymi. No właśnie, ale jeśli się spóźniliście, no słuchajcie, no trudno, nic straconego. Warto jednak e, pomyśleć o takiej sesji, e, póki ta, ta, ta pociecha jest taka mała, bo to będzie świetna pamiątka. E, nie będzie to może sesja już e, taka typowo noworodkowa, stylizowana, gdzie układamy śpiącego noworodka, ale ja szczerze polecam sesje lifestyle'owe, czyli w objęciach rodziców, w domowym wnętrzu, właśnie niepozowane. Tulicie maluszka, całujecie w waszych ramionach. No, to są bardzo, bardzo tkliwe i, i wspaniałe ujęcia. Warto przemyśleć taką sesję, taką bardziej naturalną. Ale jeśli koniecznie chcielibyście taką typową sesję fotograficzną na tłach, e, gdzie później takie zdjęcie możecie dać babci, dziadkowi, wstawić w ramkę, to e, nie ma żadnych przeciwwskazań oczywiście. Bardzo fajnym okresem na takie zdjęcia jest czas, kiedy dzieciątko zaczyna podnosić już główkę, leży na brzuszku i potrafi utrzymać główkę prosto. Wtedy można zrobić bardzo fajne zdjęcia. Ono nie śpi, ale za to widać jego piękne oczy.
My mamy różne jeszcze tam przykuwacze uwagi, <laughs> które spowodują, że, że dziecko patrzy się w obiektyw. Bardzo fajnym okresem też na sesje dziecięce jest okres około pół roczku, jak dziecko ma pół roczku. Po pierwsze, nie jest to sesja tak wyczerpująca i tak długa jak sesja noworodkowa, bo nie musimy spędzać wielu, wielu godzin na, na usypianiu, układaniu tych dzieci. Ale nie jest to dziecko jeszcze na tyle mobilne, <laughs> że ucieka nam z tła, co niestety jest wyzwaniem, jeśli chodzi o sesje roczkowe. Tak więc półroczne dziecko sadzamy na tle, włączamy lampy, pokazujemy jakieś zabaweczki i, i też ono stroi różne fajne minki. Można oczywiście to tło, tą, tą całą scenografię jakoś, jakoś tam zaplanować, żeby to było ciekawe. I zachęcam, żeby pomyśleć o takiej sesji. Tak więc podsumowując, czy takie sesje w wieku kilku, kilkunastu dni to za wcześnie? No nie. Powiedziałabym, im wcześniej, tym lepiej. Te sesje są długie, bardzo długie, trwają kilka godzin, ale to dlatego, że najważniejsze dla nas, dla mnie fotografa, dla rodziców jest zaspokajanie potrzeb dziecka. A więc to, żeby miało pełny brzuszek, żeby było mu ciepło. Dużo czasu poświęcamy na przewijanie, usypianie, dopieszczanie, głaskanie. <laughs> Natomiast same zdjęcia, gdyby pozycje, w których je układam, były niewygodne, trudne dla nich, no to nie oglądalibyście takich zdjęć, gdzie dziecko słodko, spokojnie śpi. Jest mu po prostu dobrze, dlatego te zdjęcia są takie piękne. Zapraszam serdecznie do zadawania pytań, jeśli wciąż nie jesteście zdecydowani, i zapraszam na sesję. Pa!